Boję się również kochać z moją ukochaną i spać z nią w jednym łóżku. Z obawy, że pryknę. Tak, że pryknę z miłości. Tak, z miłości właśnie, bo to z miłości do niej żyję tak w napięciu, że mam rozstrój żołądka i muszę wciąż prykać. Osobno tego nie mam lub nie jest to problem, ale jestem, jak tylko mamy się z nią kochać, w takich silnych emocjach, że ciągle bym prykał.
Co ty tak chodzisz tam i z powrotem?
Że też ona nigdy, że jej się nie chce prykać. Może mniej mnie kocha. Ja ją kocham za bardzo i prykam z miłości.
Co?
Boję się szczytowania z obawy prykania. I tak oto prykanie wtrąca mnie w samotność.